Witam wszystkich. Witam wszystkich. Piękny dzień. Piękna zima. Mróz trzyma. <laughs> Kurki brodzą po śniegu. Tam specjalnie im odśnieżyliśmy, żeby troszeczkę miały trawki. Tam mają też oczywiście cukinię, dynię. Jadzia pokroiła. My to mamy w piwnicy sporo, kilkadziesiąt kilo takich cukinii właśnie z ogrodu, których nie przerobiliśmy, a się przydają właśnie do karmienia kurek, tak żeby miały trochę zielonego w zimie. Tutaj, o, proszę bardzo, tutaj wysypywałem przed chwilą popiół. Wykopaliśmy drzewko, które bardzo słabo nam obradzało, znaczy obradzało, bardzo mało owoców miało, 2-3 owoce, maksymalnie do 10 jabłek i jeszcze te jabłka, no tak, po prostu robimy jakby wymianę. No niestety drzewko zostało wyrwane, ja wiem, jak to wygląda z korzeniami, trochę może dramatycznie, ale ja energetycznie <laughs> dogadałem się tutaj, że tak powiem, z tą energią, z tym siedliskiem, że mogę to zrobić. Ja wiem, jak to brzmi, nieważne, nie komentuję tego dalej. O tak o. Nasypaliśmy popiołu, bardzo dużo gruzu tutaj było, jakbym tak zbliżenie zrobił, nie wiem, czy się uda. Tutaj bardzo, bardzo czerwono, same cegły i bardzo słabo po prostu te drzewka tutaj rosną. I chcieliśmy spróbować zrobić w ten sposób. Otwór w ziemi taki półtora, może nie cały, ale powiedzmy, że półtora na 80 przynajmniej centymetrów głębokości. Zasypiemy to torfem, zasypiemy to, wsypiemy trochę kurzego, takiego już przerobionego nawozu. Tam kilka lat leży. Nasypiemy tutaj samej dobroci dla takiego młodego drzewka będzie. Nie wiemy jeszcze nawet co posadzimy. Jakąś jabłonkę, jakąś czereśnię może, żeby to pięknie było. Ale zobaczcie tutaj, jakie rzeczy ciekawe pod ziemią wychodzą. Bardzo dużo tutaj mieliśmy jakichś od pieca elementów metalowych. Jak kopaliśmy, rodzaj westfalkowe takie te krążki. Normalnie elementy z pieca. Dużo takich żeliwnych, metalowych. To też ciekawostka. Ale tutaj zobaczcie, coś jest pod ziemią. I to z białej cegły, to też ciekawe, bo biała cegła przecież nie była długo produkowana. Nie jest to stary jakby wytwór, wyrób.
Rodzaj, nie wiem, co tu mogło być. Półokrągły, jest tak naprawdę łukowaty ten kształt. Czy to może jakaś studnia, czy to może piwnica była, bo tutaj ogólnie był stary poniemiecki dom, ale właśnie dziwi mnie, że biała cegła. Nie wiem, ile biała cegła może mieć lat ogólnie, od kiedy jest produkowana. Nie wgłębiałem się z tym, także jest piękniutko. Gdzie te jemiołuszki? O, akurat uciekły. Jemiołuszki chciałem pokazać znowu, a one tutaj przesiadują na tym drzewku, ale nie widać, gdzieś odleciały. Parę minut temu je widziałem, ale zacząłem hałasować, <laughs> za głośno rozmawiać i tak to wyszło. Także jako ciekawostka dzisiaj jeszcze jeden rzut tu w przyczepce trochę jest tego, właśnie tej ziemi. Ziemię wywieziemy sobie nad jezioro, na drogę, a przywieziemy torfu. Także drzewko będzie pięknie rosło. Jakie zadowolone kurki. Pokażę wam coś. Lis! Bierz go! Bierz go! <laughs> Tam, nie wiem, czy widzicie, łapka w górze. O, już położył. Szukaj! Bierz go! <laughs> Dobra, nie będę was tutaj zanudzał. I tym miłym akcentem do następnego razu. Pozdrawiam.